Dziś zapraszam na film o wierceniu stali nierdzewnej. No widzicie, dobrze musi się lać woda. Wiertło na początku wolno wjeżdżamy w materiał. No i na początku te wióry się skręcają ładnie. Choć idzie bardzo dobrze, nie trzeba za bardzo, jak to się mówi, cisnąć, bo jak się na stali nierdzewnej bardzo mocno przyciska, chociaż dobrze bierze, to można przegrzać i przypalić wiertło. No najpierw y, mam tutaj do wiercenia tulejki, najpierw robię faski i robię nakiełki, żeby wiertło dobrze brało i nie rozbiło. No troszeczkę Wam tu zasłaniam, no ale niestety muszę zmienić detal. Jest bardzo, na bardzo dużym zbliżeniu. O, tu chłodziwo jest ustawione, ono cały czas jest w jednym miejscu. Jak to brzydko mówiąc, nie dyrdolić, żeby później nie leciało wszystkimi możliwymi szczelinami. Także mam go to, tą rurkę już ze dwa lata. Myślałem, że będzie gorzej, ale jestem na razie bardzo zadowolony. No tutaj druga tulejka z drugiej strony. No i dzięki temu, że wiertło dobrze naostrzone, ładnie bierze. Są to wiertła Makity H S S, zwykłe. Ostrzę tym sposobem, co Wam pokazałem. Jednej strony faska, z drugiej strony faska. Ważne, żeby były równe faski i podcięcie. No tutaj są obroty gdzieś w granicach pięciuset, nie za duże obroty, no bo kwasówka, jak wiecie, nie lubi za dużych obrotów. No i tutaj za każdym razem zatrzymuje się wrzeciono, wymieniamy detal, podnoszę osłonę. Osłona powoduje to, że maszyna się nie włączy. Dopiero muszę opuścić osłonę, o, włączyć i dopiero dosuwam wiertła. Nie dotykam żadnych części wirujących, czy w rękawiczkach, czy bez rękawiczek, nie dotykamy. No i tutaj teraz z drugiej strony, no i za chwilę tulejka będzie gotowa. Dziękuję, zapraszam na kolejne filmiki, dziękuję za udostępnianie. Wkrótce film o przyrządzie do ustawiania osi na frezarce. Dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki.